Pojawiła się tu na przystanku nowa, nowa, nowa stanica dla Straży Pożarnej. To jest bardzo ważne, bo to jest jednak coś powstało, coś pięknego na przystanku, no i pożytecznego, co by nie powiedzieć, no, dla, dla wszystkich ludzi, całego miasta. Także przy okazji, przy okazji razem z komendantem panem Klimczakiem, żeśmy doszli do porozumienia, że warto by jakąś tablicę zainicjować, pokazać, jak to wyglądało to miejsce kiedyś tam. No i wpadliśmy na pomysł, żeby z tej mojej książki na Legionów Przystanek dawniej i dziś wybrać dwa zdjęcia. I one pokazują ten teren z, z lat pięćdziesiątych. To jest jedna, jedno zdjęcie, to jest od ulicy, zdjęcie tego terenu od ulicy Jagiellońskiej, gdzie widać było pusty, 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 pusty plac, całkowicie zabagniony. I drugie zdjęcie jest od ulicy Krakowskiej. I no widać tam, bo na tym powiększonym zdjęciu widać, że tam ten strumyk rzeczywiście płynął, bo ludzie zdają sobie sprawę, że tam strumyk płynął obok ulicy, no ale rzeczywiście taka była prawda. I dlate, dlate, dlatego jest to bardzo ważne pokazanie, jak to było kiedyś. Jak to było kiedyś, bo później, później my jako szkoła dwójka wspólnie z żołnierzami, żeśmy tutaj sadzili potem te, te, te słynne sosny. No ale, no, bo tu były piachy, były, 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 były wydmy piaszczyste, także tu te, te sosny rosły, one były cieniutkie, aż tutaj dziesięć metrów do góry, także to była kwestia czasu, kiedy, kiedy, kiedy popadają to. No ale ładnie się stało, że tutaj przyszła straż, zagospodarowała to, dlatego też chciałem podziękować właśnie panu komendantowi, panu prezydentowi Romanowi Smoszewskiemu, że podszedł do tej mojej inicjatywy bardzo pozytywnie, no i w, i w szybkim czasie powstała ta tablica, która upamiętnia to miejsce z lat pięćdziesiątych i będzie już to na trwałe.